Serwus, Misja Kula, 14 lipca 2024. Pogoda standardowo nie dopisała. Jak widzicie za mną, możecie domyślić się, gdzie jestem. Jestem na Pchlim Targu, czyli na Karbucie. Ostatni odcinek z Pchliego Targu dzisiaj przed wakacjami w Polsce. Taka ciekawostka piłkarska, dzisiaj jest finał Mistrzostw Europy 2024. W finale zagra Hiszpania, Anglia. Mam nadzieję, że wygra Hiszpania, bo naprawdę swoją grą w piłkę zasługują na ten puchar. Ale znając szczęście Angolii, może być różnie. Także będą emocje wieczorem dzisiaj. A ja lecę zobaczyć, co tam ciekawego dzisiaj co ciekawego sprzedawcy dzisiaj dla mnie przygotowali, bo szukam jak zawsze standardowo małych samochodzików i małych ciężarówek, ale też będę szukać ludzików ze Star Warsów. Lecimy, szkoda czasu. Właśnie, słuchajcie, czym przyjechałem dzisiaj na Carboot? Przyjechałem czwórką, przepalam ją trochę. <laughs> Wyglądam jak sprzedawca, który przyjechał ze swoim towarem, ale nie, nie jestem dzisiaj sprzedawcą. Może po wakacjach zrobię jakąś wyprzedaż z moich klamotów domowych. Wtedy zrobimy taki challenge, ile zarobię na Carbucie i wszystko pójdzie na jakąś karmę dla psów albo coś, bo mam takich pierdołów dużo do Good morning, love.
Morning, thank you.
You're welcome. Mamy tutaj fajne lampy jakieś od początku. A może nie fajne. O. Skrzyneczka. Nie, to lodóweczka jakaś. O, ale to jest dobre, ty patrzcie. Co to? Ale tu zobacz, jaki old school, nie? Ale kamera. Ale jaki hardcore. Czajcie teraz tą kamerkę, którą trzymam sobie w dwóch palcach, a tą kamerę tutaj. How much is it, bro? Is it working?
Yes. Brian, how much do you want this M3 VHS movie?
£5.
Have it.
£5.
Yeah.
Okay. Fair enough.
I know it's a deal, because otherwise I'm going to hit it with a hammer when I take it home.
Okay.
Going in the skip.
No i 5 funtów.
Everything's going in the skip.
5 funtów, ale nie działa. Nie, nie zamyka się to chyba. Czekajcie. Coś tu nie cyka.
£1 for an Angry Bird.
Okay, let me think about it, yeah?
It flies. I tried it so many times. It works.
Nice one. Okay. Fajnie, piątka. O, ale tu ma gościu jeszcze fajny adapter. Zobaczymy zaraz. Patrzcie, który, ty. A wczoraj o takim czymś myślałem, nie?
£1, ladies.
Kurde.
You like old things, I want that for a cine camera.
Oh yeah.
This one flies.
That's very old.
Super 8.
Nice one, mate. How much you want for it?
I don't know yet.
<laughs> You don't know yet. This one?
I said £3 for that one there.
£3. 3 funty.
Oh, sorry.
Działa czy nie działa? Sprawdzić?
As a projector.
No dobra.
Looking
Ale czort będzie.
I can't get rid of it.
<laughs> Zobaczcie, co to jest w ogóle za sprzęt, nie?
I've been trying since 6 o'clock this morning.
Jaki harty. Co tu dziadek w ogóle ma na samym wejściu tych?
50p.
Ale to są old schoole fajne. Boots Super 8 Zoom Deluxe.
So the big ones are like £1, but the small ones are 50p, or the one or five for £1.
Zobaczcie, co to, aha, to są przyciski jakieś. To jest jakiś projektor na ścianę. On nawet sam nie wie, co to jest. No dobra, zaryzykuję.
5 for £1, yeah.
To na pewno wezmę. Wczoraj oglądałem kanał na YouTubie Sławka.
If not, they most of them get chucked.
Sławek, pozdrawiam Cię. Na pewno będziesz oglądał mój film. I pomyślałem sobie, kurde, jakby był jutro na Carbucie, to wezmę sobie i tak jak Sławek będę sobie słuchał tych winyli. <laughs> Pozdrawiam Cię. Podlinkuję Wam ten Sławka kanał później. Zobaczcie, tu jest następny, ale to jest, nie, to już jest przegięcie pałek, to jest ciężkie. Enigma. Nie, Amiga. Amiga. Dobra, idę po...
Yeah, are you sure? Oh, perfect. Thank you very much.
Kupuję to od niego za 3 funty. Nawet jak będzie robić, to się ten... Same hity tutaj u tego dziadka, zobaczcie. Ja pierdzielę. Diana. Diana. Ale Diany nie chcemy. Scrabble. It's very old, mate. Wow, that's very old, mate. That's amazing. No dobra, dziadek tutaj tyle miał jakichś różnych pierdołów. Co tu jeszcze ciekawego? Jakaś ta lokomotywa, ale się zrobiło się zimno, słuchajcie, jest 14 lipca dzisiaj. Jest 12 stopni od, kurde, miesiąca. To jeszcze ciekawego, tam już ciekawego nic nie ma. Dobra, idę pod adapter, zanieść go do samochodu i lecę dalej. Okej, zawsze tak jest, że przyjeżdżam po coś innego i wychodzę z czymś innym. Ale tak, słuchajcie, wziąłem, bo jest oryginalnie zapakowana lalka i to wygląda mi na lata 70., 80. Nieotwarta. Mam nadzieję, że nie ożyje tutaj w samochodzie i mnie nie udusi. Taka kamera retro. Może gdzieś pójdzie na pycha, jak nie, to jest fajna gdzieś tam taka, powiedzmy, pamiątka, żeby sobie to postawić gdzieś na ścianie. Mam nadzieję, że działa. I taki projektor, rzutnik na ścianę też nieużywany. Słuchajcie, to jest nówka. Z kartonu, karton się rozwalił, ale nieużywany. Mam nadzieję, że to gdzieś zadziała albo gdzieś uda się to opylić, ale lalka sztos. Idę dalej. Dodam, że to wszystko za 10 funtów poszło, także chciał więcej, ale utargowane. Dlatego, że chciał się tego pozbyć, bo to było tak zwane house clearance, czy ktoś pewnie umarł i oni ten dom wyczyścili z tych wszystkich starych pierdół. No i teraz sprzedają. Jak już kiedyś wam mówiłem, jak zapłacisz raz i wychodzisz, żeby sobie coś zanieść do samochodu, to dziadek wam z drugiej strony daje pieczątkę, żeby drugi raz nie płacić, tylko mu pokazujesz pieczątkę i wchodzisz.
No dobra, lecimy dalej. Adapter już jest, to teraz trzeba kupić jakieś stare płyty. Ciekawe, czy tym razem są dwie lewe, czy dwie prawe, czy lewa i prawa. Ale tu jest miszmasz, aż normalnie aż oczy bolą, idę dalej. Słuchajcie, muszę normalnie ubrać bluzę, bo jest taka piździacha, że szok. Od razu lepiej, normalnie zimnica w tej Anglii, że hej. W Polsce po 30 stopni mają, a tutaj totalna lipa. No ale dobra, nieważne, idę dalej, następna alejka. Zobaczymy, co tu mają. To jest ciekawe. I to też jest ciekawe. Ktoś też różne, są różni zbieracze, jedni zbierają samochody, inni zbierają lokomotywy, prawda? Ale nie, teraz nie to nam jest potrzebne. O, tu jest fajny samochodzik, ale zajechany. O, to jest ciekawe. Mamy żelazko? Żelazko. 2 funty za książkę z. No fajne rzeczy ma. Ale to żelazko. Dychę takie żelazko. Ale to są zabytki dobre. To jest ciekawe. Ciekawe, czy działa. Nie wiem, co to jest. O, ale to co to jest za maszyna, słuchajcie. Do ugniecienia tego, kapusty do końca. Co to jest za maszyna? Wow. Ale to jest fajne, ty. I ta szkatuła, ty. A to jest drewniane w środku, ale to jest czort. How much is it, boss? 10 pound. Dobra, moje szklane oko dojrzało coś fajnego z daleka. Zobaczymy. O, ale powiem wam, piękne. Coś pięknego. I zaraz chyba pan Bartosz to kupi, jak będzie w dobrej cenie. To jest fajne do garażu gdzieś powiesić sobie. Piękne motocykle, wszystkie z tyłu opisane, zobaczcie. Cyk. How much is it, love? 1 pound, ok, no to za funcika. Są jeszcze takie rzeczy, czyli takie furki. One są chyba po 50 pensów, ale wezmę je za funta od pani. Będzie się cieszyła. Zobaczcie, to jest jeszcze fajne. To są takie oldschoolowe książki z piłki nożnej, z piłką nożną. Coś pięknego. To jest fajna. Soccer Gift Book. Ciekawe, czy tutaj się coś wpisywało, ale zobaczcie, ci piłkarze. Standardowo na tej stronie CD-ki dla Fofela. Everything. To jest to, co szukam. 15 funtów za tą kuchenkę. Gdzie w Polsce możesz kupić taką na Allegro za 50 zł, jak dobrze pamiętam. Albo nawet i taniej. Razem już z Razem już z kartuszami. Plan był taki, żebym pojechał do Polski, że pojadę do Polski T4 na wakacje, żeby tam po kampingach pojeździć, no ale niestety nie chce mi się jechać taki kawał 90 na godzinę, czy tam nawet 100. Nie wiadomo, jak ona by się sprawdziła w takiej długiej trasie. Dlatego lecę samolotem z całą ekipą i na miejscu będziemy mieli już inny transport, już jest ogarnięte wszystko, także zobaczycie w następnych pewnie filmach. Wybór. Jaki tu jest hardcore, ty. Wow. To jest coś konkretnego. O, tu są Star Warsy chyba. Jest. 4, 4, 4. Dobra, muszę sobie tutaj teraz na spokojnie obczaić. I za chwilę się włączę. O, ale to jest coś pięknego. Wow. No ja takich nie chcę, nie zbieram takich nowoczesnych. <laughs> Ja pierdzielę. No ten jest ciekawy. Buick, czy co to jest? Nie. No i ten. Ford T. Pierwszy Ford T z taśmy, który zjechał. Ciekawy. How much is it, boss?
This one is £3, mate.
3 pound. Okay. 3 pound. Mówię, wszystko drożej, wszystko drożej. Żółwie ninja. Tutaj jakiś żółwie ninja. Zaraz zobaczymy tych Star Warsów. Te są fajne, zobaczcie. Można tutaj takim guzikiem ruszać łapami. Znalazłem 3 takie figurki. 4 w sumie, ale koleś chce po 2 funy. 2 funy to jest drogo. Zaraz zobaczymy, czy za piątkę to puści. Dobra, idę dalej, nie wziąłem tych figurek, które po 2 funy, bez żadnych podstawek. Tam jeszcze chińszczyzna taka totalna, to już w ogóle slipa. Także idę dalej. Zaczyna padać deszcz i jestem niepocieszony z tego powodu. Ale ludzi nawet jeszcze powiem wam, że dużo jest, nie? Dużo właśnie teraz gadżetów z angielskimi flagami. O, to jest mój dział, jak ja uwielbiam kwiaty. Pięknie. O, to jest dobry. To jest chyba Flippy Flap. Z Flipa i Flapa. <laughs> Fajna. O, ale ten jest piękny. Żeby takie figurki gdzieś można sprzedawać, to ja bym je brał wszystkie. O, ale coś czaderskiego. Hello. Tutaj pierdoły standardowo. Pani się śmiała, że ja się śmiałem z tej świni Flipa i Flapa. <laughs> Ale zajebiaszczy. Ty, ale ciekawe, ciekawe ile kosztują. Excuse me, how much is? 15? <laughs> Ale ty, nówki, ale za 15 śmiesznie, nigdy by takich nie miał. Ciekawe, patrzcie, zobaczcie, zrobione z tych z rurek. No to jest ciekawy pomysł. Zrobione z rurek CO, dobrze mówię? Nie wiem, jak oni się nazywają te rurki po polsku. O, ale tu ma sprzęty. Mini bajki. Honda. Ty, <laughs> ale to by był sztos taki mieć.
Coś czaderskiego. Chyba sobie zrobię przy tej Hondzie zdjęcie. Nice one. 40 funtów, zobaczcie. No kurde.
He's coming back for him.
Nice one, mate.
Yeah.
O, proszę bardzo, basen. Sprzedają, bo nie ma pogody, dlatego się nikt nie kąpie. O, czaderska lampa, ty. No taka lampa to ja. Coś ciekawego, patrzcie. O kurwa, jakie ciężkie to jest. Co to jest? Zegar, ale jaki jebitny. Ale nie działa. Nie, ty działa. 10:04, a tu pokazuje 10:07. O, kart Batmana. Myjki, koła, wiosła. Ciekawe, czy lewa i prawa, czy tylko prawa. Zajechane. Ależ widzę, co wezmę. Ha, na bank. Na bank widzę, co wezmę. O Jezu. Teraz wpadnę w te samochody. Chodź tu, kaczuszka, do pana. Kaczka. Ha. Zobaczcie ten. Kto pamięta. Fajne. Motorola. Nokia 3030. Wow, this one next. <laughs> That's very old, mate. Ale jaja. Ciężki jak cegła. <laughs> Można by tym zabić kogoś, kurde. Uszatek. Ale tutaj jest fajna. Ale fajny czort. Trochę kabel mam za krótki. Nie no, są fajne. O, tu są jakieś fajne ciężaróweczki, stare, oldschoolowe. Ale fajna szkatuła. O kurde, bym wpadł do środka z tym wszystkim. Ale piękna. Znalazłem winyle. Tutaj mam swoje, ale zobaczcie tutaj. Jan Paweł II. Proszę bardzo. Elegancko, ale nie biorę. Cia, cia. Tu zobaczymy, co mają jeszcze. Kupiłem sobie trzy. Słuchajcie, winyle za funta. Koleś sprzedawał. Tu Glasgow i gość do mnie mówi: o, na twojej czapce Wisła Kraków, Wisła Kraków. A ja mówię, tak, a skąd wiesz? Bo mówi, ja znam. U nas grali piłkarze z Wisły Kraków, Żurawski i tam opowiadał i pogadaliśmy chwilę. Fajnie, fajnie, ciekawie. Tutaj są same ciuchy już. Słuchajcie, zbieram się powoli, bo jest jeszcze masa tego miejsca do przejścia, a ja idę jak żółw dzisiaj. Strasznie dzisiaj powolnie wszystko wygląda. No nie ma nic ciekawego, zatrzymuję się przy tych samochodzikach, ale jednak nie ten.
O, balkonik sobie kupię, będę wyścigi robił tutaj. O, jest czort. Tu na pewno wszystko działa.
You know, I should do that, right? I should buy that.
Ale sztos.
Buy it.
Nawet żeby to sobie tak zabytko.
Perfect, mate. Works perfect.
How much is it?
35 quid.
35. 35 funtów.
Cheap.
I know, but it's big, man, heavy.
Oh yeah.
No, no space at home, you know what I mean?
Hey, mate, how much you renovator going for?
35 funtów. Ale coś zajebistego. Patrzcie, płytę już mam Johnny'ego, pyk.
I'm here every week, as you know.
Yeah, I know, but
Fajnie.
I don't sell anything, don't work.
To jest taki oldschoolowy set DJ-a. Stąd 11 godzina, koniec tego filmu. Także jeżeli będzie kontynuacja, to będziecie widzieli za chwilę. Nara. Dobra, jestem w domu już po wszystkim. I teraz testuję mój sprzęt. Już się włączył, czy już jest ok. Nie jest najgorzej. I teraz zobaczcie, to jest nowa sztuka nieśmigana. Tu już są nawet wszędzie jeszcze te folie. Czyli nikt tych folii nie ściągał od prawie, nie wiem, od 50 tysięcy lat. Zaraz zobaczymy, czy działa. Mam tutaj trzy płytki i jedziemy z koksem. Chciałem włączyć płytę, a tu jeszcze jest nawet drucik od nowości. Trzeba go zdjąć. Tutaj nawet na, nie wiem, jak to się nazywa, to co prowadzi, to co gra, tu jest, zobaczcie, tu jest jeszcze oryginalny plasticzek, ale nie chcę coś grać, nie wiem dlaczego. <laughs> Słuchajcie, tutaj jest nawet radio.
Mayor of London.
To jest...
Excellent. Thank you very much, Nisha. An excellent work you've been doing, as I say, all day long.
Będziemy mieli mecz na żywo, ale teraz dlaczego nie chce działać?
And all
Dobra, tu jest radio AM, FM. Fonoradio, fonoradio. Kurde, no nie znam się, nie umiem tego włączyć. Chyba nie działa. Dobra, radio działa, ale to nie działa, nie wiem dlaczego. Może ktoś mi podpowie. Tu są takie trzy tryby. Włączam jeden. Aha, muszę najpierw przełączyć na mono i teraz słuchajcie. Tak jakby coś blokowało w środku tu. Jak to powinno być tak, że jak przekładasz, no to już kręci się to, nie? Całe kółko. Ale nic nie... Tu z tyłu mam jeszcze takie coś. On, off. To też nie działa na wszystkich. Próbowałem jedną, drugą. Nie wiem, nie mam pojęcia. Może się coś zawiesiło w środku. No i lipa. No ale 3 funty to nie majątek. Jedyne co mogę porobić to tak. Ale chociaż wiem, że płyty działają.
Let me share the song. Ernest Tubb's got all the soul.